Sali! To chyba wieża sama.
Nie chyba, tylko na pewno. Chodźmy. Tędy. O, przepraszam.
Przepraszam. Excuse-moi. Jak myślisz, kiedy Rafe tu dotrze?
Nie wiem, ale nie czekałbym na niego.
Sorry, bro.
Chodź, tutaj, Nate. Nate, uważaj!
Ludzie, uciekaj się!
Dobra robota, Nate.
Schodami.
Jak tam? Dobrze się bawisz?
O, wystrzałowo.
Nie wygrasz! Żyjesz? Jak się dostaniemy do Sama?
Jedź cały czas w dół.
Genialny pomysł.
Ej, są kolejni.
O! Trzymaj się!
Chryste, panie.
Z drogi!
O,
O cholera!
Błagam, nie rozjeżdżaj. Hej, było czyste pranie.
Wypiorą jeszcze raz! Trzymaj się! Kazałeś mi jechać w dół! Będę jedzie się!
A, okej, to było naprawdę świetne.
Chcesz Prowadzić?
Nie, nie, dobrze ci idzie.
Widzisz? Dałem radę. Oni nas kiedyś opuszczą? Okej, może tak.
Ej, hamuj, hamuj!
Ale skrzynka się zacina.
Dawaj, dawaj, spadamy stąd.
Okej.
Jedź!
Okay. To może... Przytnę skrótem. Co ja mam teraz zrobić?
Jedź na skróty!
No to lecimy.
Oho!
Drake chyba naprawdę chce nas sprzątnąć.
Ha, tak myślisz? Musimy kierować się w dół.
<laughs> A, chyba ich zgubiliśmy.
Hej, hej!
Co?
Jesteśmy spaleni w tym miejscu.
Dopisz się do listy.
Wow, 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 uważaj!
Serio?
Terenówka, jedź naokoło.
Trzymaj się!
Wybaczcie, panowie, początkujący kierowca. Tak, za momencik stąd znikamy.
Dobra, przez taką przeszkodę nie przejadą. No, bez jaj!
Dawaj, prawo, prawo! Czekaj!
Spokojnie ogarniam. Nie dam rady! Nie dam rady!
Chryst!
Dojeżdżamy! Rozglądaj się za samym!
Hej, to chyba on! O tam!
Trzymaj się!
A co ja cały czas robię?
Jak się do niego dostaniemy?
Nie mam pojęcia. Po prostu jedź za konwojem. Ludzie, ilu chłopa oni rzucili pościg za nami.
No, najwyraźniej za mało, skoro jeszcze żyjemy.
Ej, musimy się pośpieszyć.
Dalej, no dalej!
Arso!
Masz pomysł, jak się dostać do Sama?
Jeszcze nie, ale kończy nam się droga, młody.
Widzę, widzę!
A Andrzej? Ej!
Masz, kieruj!
Co? Reszty ci odbiło?
E, chyba tak!
Jeszcze się zmieszczę! No bez żartu! Ewakuacja!
Przejmuję!
Hej, bracie! Podjedź bliżej! Staram się! Dobra, dobra! Skakuj! Dawaj, dawaj, wsiadaj do samochodu! Jadę szybciej, nie kłóć się ze mną! Uważaj! Poszla! Muszę się wydostać!
Nie ma opcji, żeby to przeżył. Upewnijmy się.
Cholera, niedobrze.
Psiak żyje!
Dalej, właź! Gazu! Ej, trzymaj! Jak tam, braciszku? Niedobrze! Bardzo niedobrze! Jak tam, braciszku? Niedobrze! Bardzo niedobrze! Ładuj do nich! A co robię? To jakieś żarty! Trzymaj się, Nathan! Co? Zaraz nas rozjedzie! Szybciej nie pojedziemy!
Będzie na styk!
Ja pierniczę.
No.
Żyjesz?
Ta. <laughs> Hej. Spadajmy.
Dobra, jest bezpiecznie.
Ta. No to pięknie. Pro Deus quod licentia. A, to jakiś prosty szyfr.
Za Boga i wolność to ich motto, te wszystkie odniesienia do raju. Teraz to jasne.
Widzę, że daliście radę. Hm?
Mało powiedziane. Mamy Libertalię.
Liber... Liber co?
Libertalia. Legendarna piracka kolonia Avery'ego.
E, ja bym to nazwał piracką utopią raczej.
Dobrze, ale co ze skarbem?
Słuchaj, zgodnie z legendą, to miejsce dawało schronienie setkom piratów, tysiącom, a ci po prostu dzielili się dosłownie wszystkim. Towarami, surowcami.
Kasą?
Wszystko trzymali w jednym wspólnym skarbcu.
No, no dobra, więc... To gdzie jest ta cała piracka komuna?
Właśnie tu. Na wyspie. Na północny wschód od Kings Bay.
<laughs> Rafe ma kopię tej mapy.
Ale zanim Rafe ją rozszyfruje, będziemy w drodze do Libertalii. Mówię wam, ten cały skarb jest już praktycznie nasz.
Jak fucha w Malezji, Nate? Chyba nie pomyliłeś drogi.
Elena, ja... To nie to, co myślisz.
Czyżby? Bo ja sobie myślę, że szukasz zaginionego skarbu Henry'ego Avery'ego. A po obecności żołnierzy Shoreline w całym mieście, wnoszę, że nie tylko wy go szukacie.
Dobrze, chyba... Jest dokładnie tak, jak mówisz. Ale ja wyjaśnię ci to. Pewnie mi nie uwierzysz.
Sprawdźmy.
Może najpierw... Um, To jest Sam. Sam Drake. Mój brat.
A, cześć.
Wybacz.
Ja, ja, ja myślałem, że zmarł w panamskim więzieniu, ale <laughs> widać, myliłem się.
Nate,
Odsiedział tam piętnaście lat i to, i to przeze mnie. Ma spory dług u człowieka, który go wyciągnął. Spłacimy go zaginionym skarbem Avery'ego. No, no, no i na całe szczęście znaleźliśmy go na wyspie, niedaleko wybrzeża.
wiesz co, przestań. Czy ty w ogóle byłeś w tej Malezji?
Ja...
Aha.
Zaraz, zaczekaj. Elena, stój!
Jak mogłeś?
Chciałem ci powiedzieć.
Wiesz co, przestań.
Chciałem, ale nie wiedziałem jak.
Trzeba było spróbować.
Chciałem cię chronić.
Przestań chrzanić, Nate. Po prostu zabrakło ci odwagi. Znowu.
Ale, ale wiedziałem, że tak zareagujesz.
A czego się spodziewałeś? Oszukiwałeś mnie. Tygodniami. Gdybyś zginął, ja... Ja nawet bym o tym nie wiedziała. Nie wspominając już o twoim bracie. Kim ty jesteś?
Przestań. To ja, ja, Nate. Po prostu tak wyszło.
Boże.
Ratuję tylko brata. A skarb mnie w ogóle nie interesuje.
Widziałam twoją minę, kiedy tu wchodziłeś. Mnie możesz okłamywać, ale chociaż siebie nie okłamuj. Zaraz mam samolot. Rób co chcesz, Nate.
Hej! Co ty robisz? Idź za nią.
Dokończmy to.
Czy na pewno musimy?
To znaczy...
Można go jakoś inaczej uratować.
Ale jak?
Tak, że damy mu nową tożsamość. Ja wiem, ukryjemy go gdzieś, mam wiele kontaktów.
Siedział w więzieniu piętnaście lat. Nie zamierza się teraz ukrywać.
Dobrze, a teraz goń za swoją żoną. Sam i ja ruszamy do Libertalii.
Co, co, beze mnie? Daj spokój, zginiecie obaj.
<laughs> Czyżby? <laughs> Młody, robię w tym fachu kawałek czasu. Myślę, że dam sobie radę.
Ej, chcesz się jakoś przydać, Sullivan? To miej na nią oko.
Jak sobie chcesz.
Jakoś ci pomóc?
Ogarniam. Pakuj walizki.